Serdecznie witamy wszystkich hodowców i tutaj jesteśmy u kolegi Leszka Pielesiaka. Udaliśmy się tutaj dokładnie od razu po zakończeniu mszy i uroczystości na górze Świętej Anny. Widzimy tutaj też przyjechało dużo hodowców innych. Część gołębi już znalazła nabywców, część są jeszcze jest w klatkach. Tu widzimy te gołębie mają przy klatkach przypięte rodowody. Te nie mają, nie wiem czemu, ale to chyba Leszek zaraz uzupełni. Hodowcy tutaj przychodzą, tu widzimy, mamy i kolegów z gór, widzimy w stroju takim ludowym. Mamy też tutaj, widzieliśmy kolegów i z Torunia, kolegów z Rawicza, z Miejskiej Górki, Henka Pawlickiego, oni tu też jeszcze są i wielu, wielu innych. Zobaczmy tutaj, teraz jest osób już troszeczkę mniej, bo my tam na Górze Świętej Anny zostaliśmy dłużej, a natomiast tutaj część pojechała od razu. Oni tutaj już byli. Tutaj zawsze u Leszka można też poczęstować się czymś, tu koledzy siedzą też przy stole i są trunki mocniejsze i normalne, kawa, herbata, woda, inne napoje. Zobaczmy, kolega Leszek teraz jest akurat zajęty szukaniem gołębi dla jakiegoś hodowcy, który tutaj chyba chce z tej woliery nabić. O, tu widzimy, chyba takiego szpaka będzie teraz wyciągał. I co, tego szpaka, Lechu, wyciągasz?
Tak?
Szpaczka.
No właśnie, tutaj kolega chce nabyć szpaka, on gustuje w tych szpakach, prawda?
Prawda.
No.
Gustujemy, oczywiście.
Na, na stronie internetowej też będziemy wystawiać szpaki.
Szpaki? Tak, no. Dobrze, specjalnie to dla kolegi.
Z linii Amana wystawimy też.
No.
No, tu kolega opowie, co za rasa.
Patrzmy, co to za gołąb jest od razu. I on pojedzie, ten gołąb, do Rawicza, tak?
No. No, do Pakosławia.
Pakosławy, ale to jest oddział Rawicz, tak?
Dokładnie tak.
No, tam już byliśmy, kolegę spotkaliśmy, przypomnę tylko, kiedy byliśmy podczas lotu finałowego w, Rawi- w Miejskiej Górce, tam on wiózł te gołębie wtedy do Niemiec na wypuszczenie.
Getting.
Tak. No, popatrzmy, Leszek już go złapał. To samiec, samica?
Samiczka.
Samiczka.
Samiczka z którego roku?
Z tego roku. Rok, z tego roku.
Z tego roku, dwa tysiące czternasty.
Tak.
dwieście sześćdziesiąt sześć na polskiej obrączce. Tak jak Leszek powiedział, to jest Kopman, tak? Co to jest Kopman, Lechu?
Leszek, opowiedz co to.
Co to jest?
Kopman i Florwerwor.
Flora Ferworta i z gołębi Kopmana.
Orcie, ojciec, e, dziadek znaczy się jest u Marcina Kobieli. Super asy tam wydaje Florwerwor.
Mhm. Marcin Tak, tam pod Kiel...
Wziął Marcin Kobiela od niej.
to jest Marcin Kobiela, Stalowa Wola. Nie, to jest pod Kielcami gdzieś chyba tam, tam byłem kiedyś u niego.
Tam jest tam Radą.
Te gołębie znamy. Radom, o! Zobaczmy. O, dobrze. Czyli będzie rodowód, zaraz karta.
Tak, wszystko będzie.
Także cena była przystępna?
Przystępne.
Cztery tysiące
Przystępna. cztery tysiące. Hmm. Euro?
złotych.
Euro. Lech już przyzwyczajony, bo ostatnio gołąb jego, przypomnijmy, na aukcji gołębi z Kuźnicy Masońskiej ze wspólnego gołębnika. Młody został sprzedany za piętnaście tysięcy złotych. To swojego rodzaju rekord.
Do swoich cen jest przyzwyczajony, tak.
Tak. Także te cztery tysiące euro to jest troszeczkę więcej niż się spodziewaliśmy.
Tak jest.
Dobrze. Popatrzmy, tutaj pozostałe gołębie są w klatkach. Podejdziemy, zobaczymy. Tu oryginał Rogera Lismonta. Verstrete.
Tutaj Pofferstrete, nie. Tak, Pofferstrete gołębie. No, są różne gołębie tutaj. Zobaczmy. Więc o nich nam powie zaraz kolega Leszek.
Chodź jeden, on jest fotogeniczny.
Tutaj u kolegi Leszka Pielesiaka spotkaliśmy kolegów tutaj z okręgu Nowy Sącz, ale z oddziałów jakich to Waksmund?
Waksmund. Najsłynniejszy oddział na Podhalu.
Też Waksmund? Też?
Tak, tak. Waksmund.
Wszystko Waksmund?
Tak, tak, tak.
Aha, myślałem, że może jeden będzie tam z jakiegoś innego jeszcze.
Sekcja gorce. Nie, nie, my przybłędami nie mamy nic do czynienia.
O, a przybłędy to kto niby? Te inne oddziały?
No, ci, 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 ci co przyjadą cepry, to przybłędy są cepry, tak, cepry.
Aha. Cepry. Cepry, a cepry to te nie górale.
Nie, to, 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 to przybłędy z
Ale mamy
Przybłędy.
Polski.
śląskiego hodowcę.
Tutaj macie jakiego śląskiego?
No, w Dębnie.
W sekcji Dębno Andrzej Zygmunt.
I on ze Śląska jest?
Ale my go przyjeżdżamy.
Aha. A gdzie granica przebiega?
<laughs> Granica na Słowacji.
Granica... Na, ale nie, nie.
Nie, Raba, Goroli, nie Śląsk, Śląsk to już jest, już, już krakowskie, to już jest tu od o, Rabka, Raba, to jest już granica gor, gor, Gorolia.
Ta Śląsk, a górale. Górali.
A resztę to wszystko są cepry.
Rozumiem. Tutaj przyjechaliście zorganizowaną wycieczką taką w kilku?
Tak.
Tak, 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 tak.
Tam widzieliśmy, to kapela od was też grała tam, tak?
Nie, nie, to
Nie?
Nie, to lajkoniki, to, to Krakusy.
lajkoniki, Krakusy.
A nie było góralskiej kapeli też?
Nie, nie, góralski no był sztandar i górol.
Nie.
Sztandar był i to był właśnie z oddziału właśnie Waksmund. To był nowy?
Waksmund, Waksmund, tak.
Nie, to był starszy. Czy, czy to był z tych nowych, co w tym roku teraz były?
Co? E, no gdzie? Przecież my mamy już sztandar długie lat.
Nie, to przecież my już, my, my już dwanaście roków jesteśmy tutaj, przyjeżdżamy, kolega jest,
Ja się pytam,
Trzynasty, trzynasty, trzynasty.
kolega jest z Chorąży, trzynaście, no trzynasty rok z Chorąży i co rok jesteśmy i to górale są zawsze przy
jakieś, jakieś
Ołtarzu.
przy ołtarzu.
Z Kaszubami.
ołtarzu i, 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 i babki Matki Boskiej, Świętej Anny
Z Wejherowa.
To Wejherowo tam, ale
zawsze tak, ona czuwa nad nami.
Kaszuby.
to byli, ja wiem, bo ja tam z tych stron mieszkałem właśnie,
Do twojej strony.
Tak.
ale nie z Kaszub, ale to z Wejherowa tam nie było, tam byli z Pucka.
O, to lepiej
Ci Kaszuby?
No ale to, to, to jeden pieron.
No, z Pucka tam był chyba sztandar, mi się zdaje, z tego
Tak?
Wejherowa też byli.
podobni. Też byli z Wejherowa? No, widzimy.
Tak, tak. Ci co są strojak, to ci lubię.
My tam odwiedzaliśmy często tych kolegów, właśnie to i był i Szymański,
Gdzieś inni.
Kaszuby to też górole, co się nie zabrali na
i Lademan, i inni.
Nie,
Batorego, nie?
Kupiliście jakieś gołębie tu dzisiaj?
ale Kasz... Proszę?
Kupiliście jakieś tu gołębie?
Tak, tak.
Jakie?
No, jakieś Belga, coś ich tam.
Menda! No to, gdzie on jest?
Werstrete, najdroższe.
Ja ich nie znam.
Czy, a teraz już jedziecie do domu pomału.
No, mamy nadzieję, że
Krótkimi skokami.
Ile kilometrów macie stąd? Dużo?
to mamy
dwieście czterdzieści. Ale z góry Świętej Anny.
Mieście to z góry Świętej Anny. To tutaj troszeczkę pięć pięć, czyli to życzymy szerokiej drogi wtedy, no powodzenia w lotach w sezonie dwa tysiące piętnastym.
Tu jest, tu jest tylko dwieście pięć.
Także do zobaczenia, dobry lot.
Nawzajem wszystkiego dobrego.
Dziękuję również.
Radości.